Trwający konflikt zbrojny, wojna w Ukrainie, ma kilka wymiarów. Oczywiście najbardziej dojmujący jest ten fizyczny, dotykający świata materialnego, tragedii ludzkich, śmierci i cierpienia ludzi. Natomiast jako zjawisko polityczne próbuje agresor swoje cele osiągać również w przestrzeni cyfrowej. Świat wirtualny już od wielu lat jest miejscem toczenia niejednej bitwy. Wojna cyfrowa, a tym samym wojna informacyjna, odbywa się każdego dnia. Mamy do czynienia z próbami wpływania na nasze emocje, na nasze postawy, kształtowania naszych opinii. Służby codziennie donoszą o identyfikacji fałszywych informacji, tworzonych setkach tysięcy fałszywych kont na profilach społecznościowych, które powielają te informacje. Próbują wciągnąć w dyskusję, przestraszyć, wywołać nowy konflikt, skłócić ludzi. Próbuje się podsycać pewną nienawiść, odkopując stereotypy, powielając utarte schematy. Wojna informacyjna przybiera na sile. Dotyka wszystkich. Wszystkich użytkowników internetu, wszystkich odbiorców kanałów informacyjnych, użytkowników platform społecznościowych czy widzów mediów tradycyjnych. Czy można się zatem zaszczepić i uodpornić na dezinformacje i fałszywe przekazy? Myślę, że tak. Myślę, że taką formą próby uodpornienia i budowania tej społecznej odporności jest świadomość. Powszechna świadomość zagrożenia.
A będzie to tylko możliwe dzięki powszechnej edukacji medialnej. Czyli absolutnie niezbędne jest, byśmy stworzyli ramy pozwalające edukować młodych ludzi na każdym etapie kształcenia i ich rozwoju z wykorzystania narzędzi informatycznych. Edukować i informować o zagrożeniach płynących z tytułu przyswajania fałszywych informacji, zmanipulowanych, najczęściej intencjonalnie, bo ktoś ma w tym interes, w tym wypadku polityczny, a coraz częściej także finansowy, czyli wzrastająca świadomość zagrożeń spowoduje, że społeczeństwo będzie mniej podatne na te zagrożenia w przyszłości i podobne próby zawłaszczenia ich umysłów. Pamiętamy wszyscy zamieszanie związane z wyborami prezydenckimi w Stanach Zjednoczonych kilka lat temu, kiedy to Donald Trump mierzył się z Hillary Clinton. Wspominana wtedy rola Cambridge Analytica, podmiotu, który wykorzystywał informacje z największej platformy społecznościowej i mając wiedzę na temat użytkowników, próbował wpływać na ich wybory. Kilkadziesiąt tysięcy kont otrzymywało odpowiednio spreparowane informacje, odpowiednio przygotowane, tak by w perspektywie wielu tygodni albo nawet miesięcy zmiękczać i kształtować ich postawy, przygotowywać do podjęcia odpowiedniej decyzji w dniu wyborów, czyli zniechęcać do jednego kandydata, a pokazywać w lepszym świetle drugiego kandydata. Tak samo dzisiaj, w czasie trwającego konfliktu, gdy wielu uchodźców trafia do naszego kraju, próbuje się zantagonizować i pokazać ich w negatywnym świetle. Przekazywane są często spreparowane informacje, uwypuklające pewne negatywne aspekty z historii. I w ten sposób budowana rzeczywistość może w kontekście kilku miesięcy czy lat przynieść określone konsekwencje, wywołać określone skutki, chociażby decyzjami w wyborach powszechnych, czyli przełożyć się na popularność i na dobry wynik wyborczy jednej formacji i na gorszy innej. Pamiętajmy o tym, gdy przyswajamy bezrefleksyjnie te tony, megabajty informacji każdego dnia. Bądźmy uważni, bądźmy nieufni, weryfikujmy to, co widzimy, to, co oglądamy, co czytamy, w taki sposób, żebyśmy nie potęgowali szumu informacyjnego i nie przykładali ręki do procesów manipulacyjnych, które ktoś zaplanował i może chcieć zrealizować. Czyli próbujmy wymóc edukację medialną w szkołach naszych dzieci, tak by one również były bardziej odporne. Albo nawet jako rodzice starajmy się przekazywać tą wiedzę swoim dzieciom. Pokazywać im, że nie każda informacja może być prawdziwa, że nie każda informacja jest dobra i nie każda informacja przyniesie im odpowiednie korzyści. Wrodzona nieufność, zasada ograniczonego zaufania może przyczynić się do poprawy ich samopoczucia, a także kształtować prawidłowe postawy obywatelskie i społeczne w przyszłości.